Siemaneczko ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, tak jak ostatnio, zagramy w mapkę ze strony minecraft mapy kropka p l. Link do mapy macie w opisie. Tutaj autorem jest Felix, wszystko zostało ustawione, ok. I fabuła. Nazywasz się Edek Kartecki, jesteś przeciętnym nastolatkiem mieszkającym w mieście Goranowo, miejscowość wymyślona, jednak pewnego dnia po szkole zostajesz wciągnięty w wir niebezpiecznych wydarzeń. Jeszcze sprawdzę tutaj, ok. Druga mapka autora. Zaczynamy. Felix przedstawia mapę pod tytułem Za kulisami. Bój się mnie, ja jestem Herobrine, postrach Minecrafta. No to świetnie, no oglądałem się zbyt wielu creepypast. Wiem, że nie jesteś prawdziwy, jak jesteś taki odważny, to walcz ze mną. Synku, wstawaj, już siódma. E, co? Jak to co? Jest siódma, wstawaj, dzisiaj idziesz pieszo do szkoły, umyj się, weź podręczniki i zejdź na dół, zrobiłam śniadanie. Okej, mamo, idę do łazienki. Hm. Kurde. Okej. Łazienka. A właśnie widzowie, zobaczcie, jakie super tekstury zrobił autor tej mapy, nie? To jest w ogóle hit. Uwielbiam ciepły prysznic z rana, zaraz wezmę podręczniki z pokoju i zejdę na śniadanie. Okej. Podnieś podręczniki. Okej, podręczniki są, idę na śniadanie. Tu co? A, tu inny pokój, okej. W końcu przyszedłeś, twoje śniadanie leży na blacie. Chleb. Dobrze, mam śniadanie, ale włączę sobie jeszcze telewizję przed wyjściem. Dobrze. Podejdź do telewizora i kliknij przycisk. Witam was w dzisiejszym wydaniu Teleranka z Telerankiem. Tak, to ja, Janek Teleranek. Ostatnio w Polsce robi się głośno o tak zwanym antyroksowcach, którzy mają na celu zniszczyć polskich youtuberów, a zwłaszcza Roxmb. Ponoć chcą się zemścić za ich pewność siebie, zdobyć należące do nich bogactwa, a nawet przejąć władzę w Polsce. Ostatnio znaleźli wielu zwolenników. Wczoraj o godzinie dwudziestej pierwszej ich przywódca, niejaki Mekleton, powiedział, że ten, kto podzieli się z nim wiedzą na temat miejsca pobytu Roxa, otrzyma dwa miliony złotych. Może to być problematyczne, skoro Roxmb od prawie pół roku nie daje znaku życia. Nie daje znaku życia, bo gry tworzy. Uważajcie na ulicy, na antyroksowców. A jutro w Teleranku z Telerankiem wywiad z płaskoziemcą, który udowodni wam, że wierzycie w kłamstwa. Pierwsze słyszę o antyroksowcach. Będę na nich uważał. Dobra, czas iść do szkoły. Pa, mam. Pa, synku. Dobra. Żeby dojść do szkoły, wystarczy, że skręcę w prawo i dalej prosto. Od razu zobaczę ceglany budynek szkoły. W Goranowie z niektórymi osobami możesz porozmawiać. Część z nich będzie miała dla ciebie zadania, za których wykonanie dostaniesz ważne informacje i specjalne przedmioty. Osoby, z którymi można porozmawiać, mają widoczne niki. Co? <laughs> Uderzyłem to i zniknęło. Aha, no to fajnie. Będę niszczyć te plakaty. Co jest?
Pan z dziś. A może ze wczoraj na przykład. Dzień dobry, panie Zdzisiu. Jak tam dzionek? Bywało lepiej, Edeczku. Pewien chłop zabrał ze sobą część zeta, które mi wypadły z kieszeni i wszedł do budynku. Sam bym tam wszedł, ale już mnie nie wpuszczają, odkąd wszedłem do środka w Błocku. Czy mógłbyś wejść do Beltons Industries, żeby poprosić tego pana o oddanie pieniędzy? Bardzo chętnie. Dobrze, w takim razie wejdź do budynku i znajdź tego pana. To? Beltons Industries. Czego chcesz? Przyszedłem, aby poprosić pana o oddanie pieniędzy panu Zdzisiowi. Dobrze, ale żeby je odzyskać, musisz rozwiązać zagadkę. Chętnie się przekonam, czego teraz uczą w tych szkołach. Co to jest? Nie je, nie pije, a chodzi i bije. Zegar. Dobrze, masz te pieniądze. Dziękuję ci za przyniesienie pieniędzy. W nagrodę zostawię ci połowę. Do widzenia, do widzenia. Do góry nie mogę wejść. A to fajnie. Zamknąłem kasę. Dobra, plac zabaw. Ciekawe. A tu Mietek jakiś. Dzień dobry, panie Mietku. To on robi kosi chodnik. Mega. Mech nie wyrośnie na chodniku przynajmniej. Dzień dobry, Edku. Co pan robi z kosiarką w środku miasta? Idę do Parku Niepodległości, aby skosić tam trawę. Właśnie mam do ciebie pewną prośbę. Koszenie trawy zajmie dużo czasu. A dzisiaj powinienem posprzątać ten śmietnik za Biedronką. Mógłbyś ty posprzątać ten chlew? Za robotę dam ci nagrodę. Dobrze, zrobię to. W razie masz nożyce. Wróć do mnie, jak skończysz. Okej. Ciekawe, co by było, jakbym kliknął, że nie. Byłoby o ty leniu śmierdzący. Taki jesteś? Ja też ci w niczym nie pomogę już. Będziesz coś chciał. Tak by się to skończyło, ja to wiem. Pani Irena. Dzień dobry, Edku. Dzień dobry, pani Ireno. Pewnie idziesz teraz do szkoły. Tak, dlaczego niesie pani tą beczkę ze sklepu? Dlaczego? Szef kazał mi odnieść śmieci do kontenera kilometr stąd. Ciągle tylko ja to robię. Mam nadzieję, że za władzy antyroksowców kobiety będą miały większe prawa. Czyli popiera pani ich. Nieważne, do widzenia, do widzenia. Niech żyją antyroksowcy. Co ona gada? Przed szkołą stoją moi kumple. Pójdę z nimi pogadać, zanim wejdę do szkoły. Cześć chłopaki, siema. Elu. Kto tak mówi, nie? Dobra, o czym gadacie? Gadamy o antyroksowcach. Mamy nadzieję, że przejmą władzę w Polsce. Może usuną szkoły. Czyli ich popieracie? Tak, niech żyją antyroksowcy. Kolejni, wejdę już do szkoły. Wejdź do szkoły. O, wszedłem do szkoły. Drzbr. Nie ma żadnej lekcji. Okłamali mnie. No proszę, nasz spóźnialski Edek, zajmij swoje miejsce. Dobrze, obecni są tylko Antoś, Maja i Edek. Proszę pani, dlaczego jest tak mało osób? Są na konferencji antyroksowców. Ja też zaraz tam idę, więc zróbmy lekcję i się zwijam. Mam nadzieję, że nauczyliście się na kartkówkę z dziady części drugiej. Zresztą nie obchodzi mnie to. Piszcie i koniec lekcji. O nie, to nie jest autorem dziadu. Widzowie, nie wiem czemu, ale myślę, że on... Nie! Co ja zrobiłem? Guślarz. Nikt nie powtarza. Koniec czasu, jak napisaliście, to <laughs> zobaczymy w poniedziałek. Koniec lekcji. Ta lekcja była beznadziejna. Okej, teraz matematyka na parterze. Matematyka. Witajcie dzieci, widzę, że jest mało osób. Trudno, zaczynam swój nudny wykład na temat liczb całkowitych, a więc bla bla bla. Hej.
Nie, nie mogę się obrócić. Przerwa dwudziestominutowa, czyli czas, żeby zjeść śniadanie. Drugie śniadanie. Cześć, cześć, o co chodzi? W ostatnim tygodniu dałem ci trzy razy zadania do odpisania, teraz mi się odwdzięczysz. Co mam cię zrobić? Nie mam drugiego śniadania, więc idź do kuchni restauracji Runo Miejskie i zabierz coś do jedzenia. Ale jak mam to zrobić? Daj spokój, przecież widziałem, jak używasz tej swojej maszynki, żeby przeskakiwać przez płoty. Użyjesz jej, żeby wejść na dach restauracji i zakradniesz się do kuchni od zaplecza z tyłu. No dobra. Aby użyć maszynki, kliknij prawy przycisk myszy. Co jest? Wyczarowałem latające klocki. To nieźle, niezły jestem. <laughs> Wcale nie jestem chłopakiem, który wszedł do kuchni od zaplecza na waszych oczach. A, to spoko. Przy końcu kuchni widzę arbuzy, one będą dobre na drugie śniadanie. Nie, no to fajnie. Spójrz na arbuzy. Wcale na nie nie spojrzałem, nie? Naprawdę. O, i oślepłem jeszcze na dodatek. Myślę, że Teodorowi zasmakują arbuzy. Dobra, wracam do szkoły. Teraz ostatnia lekcja. Skoro jesteście na tej lekcji, to znaczy, że nie popieracie antyroksowców, ale pamiętajcie, dzięki nim Polska ma szansę na rozwój oraz na pozbycie się tych okropnych youtuberów. Dołączcie do nich. To jakaś propaganda. Wychodzę. Wyjdź. Telefon, mama. Cześć synku, cześć mamo. Mógłbyś wejść do Biedronki, żeby kupić wodę i ciasto? Oczywiście. Dobrze, czekam w domu. Gdzie jest Biedronka? Pierdonka. Gdzie ona jest? Mam pieniądze, więc mogę iść do Biedronki. A kupić wodę i ciasto? Nie. Obym nie zapomniał jak poprzednio. O. Po wzięciu wody i ciasta od razu iść do kasjera. Musisz mieć wtedy w ekwipunku oba przedmioty. Jak mam to wziąć? Ej. Halo. Mam wziąć ciasto i wodę. Co ja mam zrobić? A, to takie buty. Ciasto, woda. To będzie piętnaście złotych. Do widzenia. Znaczy nie mogę wracać do domu. Okej. To będzie bolało. Nic ci nie jest, przykro mi, że Lukas tak mocno cię uderzył, ale to był jedyny sposób, by cię zabrać, nie wzbudzając podejrzeń. Co się dzieje? Wyszedłem ze sklepu, a to nagle jakiś Lukas ogłusza mnie bez powodu. Pierwsze, nie bez powodu, a po drugie, wiem, że to wszystko działo się dość szybko, ale teraz nic ci nie grozi. Na razie jedziemy transportowcem na lotnisko helikopterów. Obserwowałem cię od jakiegoś czasu, twoja maszynka jest doprawdy niezwykła, bardzo się przydasz nam, antyroksowcom. Żeby było jasne, nie jestem zwykłym antyroksowcem, jestem ich przywódcą, jestem Mekletonem. Jesteś Mekleton? Skoro taki badass jak ty, <laughs> świetnie. Obserwuję kogoś takiego jak ja, to musisz mnie bardzo potrzebować, bo tak jest. Zaraz wyjaśnię ci plan. Z lotniska polecimy helikopterem na Syberię. Według szpiegów tam ma swoją bazę Rox M B. Jak dotąd nie udało nam się tam dostać, ale ty dasz radę. Wejdziesz do środka i porwiesz Rox. Aha, dlatego Rox tu się kryje. Stamtąd tworzy gry, a jak odmówię, zrobimy krzywdę twoim rodzicom. Tobie też. Mocny argument. Będziemy się komunikować przez radio. Skoro już jesteś na miejscu, to dostań się do środka bazy. W razie problemów daj znać. Spójrz na zamrożonych strażników. Jak widać, Rox tak długo się ukrywał, że jego strażnicy zamarzli, ale być może nie wszyscy. Muszę uważać. Podejdę do drzwi, zobaczę, czy są na klucz, czy nie. Ha, czyli to są strażnicy Roxa, a to są jego programiści, okej. Kumam. Gdzieś tu musi być klucz do tych drzwi. Enjoy Studio, zamrożone.
Koniec służby. Lever. Notatka Alberta, notatka Ludwika, notatka Adama. Sprawdźmy wszystko. Cox Dmirał Albert mówił, że Roxem B planuje już swój wielki powrót. Wtedy będziemy mogli wrócić do swoich, do swoich rodzin. Nareszcie. Strażnik Horacy. Roxem B powiedział mi, że zaczyna planować swój wielki powrót. Już nie mogę się doczekać. Pokażemy wszystkim, kto tu rządzi. Martwię się tylko antyroxowcami. Mogą nas zatrzymać, ale myślę, że można Roxowi zaufać. W końcu to on zapłacił czynsz za nasz dom. Gdyby nie on, byłoby mi oraz mojej żonie bardzo trudno. W każdym razie wielki dzień Roxa nadchodzi. Cox Dmirał Albert. Mam dosyć. Jest coraz zimniej. Rox siedzi w swojej bazie, a my tu siedzimy jak skazańcy. Wszystkim jest zimno. Czuję się coraz gorzej. piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego. Jestem zły. W Polsce trwają właśnie wakacje, a my musimy siedzieć na tym zimnym pustkowiu. Przynajmniej Rox M B dużo płaci. Strażnik Adam. Co ja gadam? Dobra, w takim razie idę otworzyć tą bazę. Okej, piętro jeden. A, to winda. Aha, o nie, Rox M B jest mało kry... mało kreatywny, więc zrobił takie pułapki, jak w mapach do Minecrafta. Na szczęście ja też w nie grałem, wiem co trzeba zrobić, ale przypadek. Nie, nie dowierzam. No nie, co on zrobił? Ja nie mogę, Rox M B, unsub. Przechodzenie tego pola minowego zajęło mi większość odcinka, więc postanowiłem, że wam daruję oglądanie tego. I sobie powiem wam tak, ja naprawdę powoli tracę cierpliwość. Jest! Udało się. Przeszedłem te tortury. Najgorsze co ten, co przechodziłem w Minecrafcie chyba do tej pory. Co to za parkour, no? Co to ma być? <laughs> Czyli to dlatego Roxem B nie było na YouTubie, bo tą mapę tworzył. Kurde, to ma sens. Nie no, to szkło jest jakieś śliskie, czy co się dzieje? No nie. O, piasek dusz. Jest! Jest, przeszedłem to, przeszedłem to. Przeszedłeś już przez pułapki, teraz jesteś w części magazynowej. Klucz do biura Roxa powinien być w sali trofeów. Uważaj na strażników, i oni niby są. Lever, never. Dobra, nieważne. Przechodzę to. Kurde, co tu się dzieje? Wehikuł czasu. A, to ten, Roxinator. Coś, coś się komuś w ten... Psychofani jacyś musieli zrobić jego. Dobra, nieważne. Po co Roxowi wielki kryształ kyber? Głowa szkieleta i miecz Dark Roxa. Cała baza wygląda na opuszczoną. Pewnie personel przeniósł się gdzie indziej. Tym łatwiej będzie mi znaleźć tu Rox M B. Wątpię, ale okej. Block of Iron. O nie, jak ja przejdę na drugą stronę?
Zastanawiam się, dlaczego Mekleton zrobił to wszystko, po co poświęcać tyle czasu na niszczenie youtuberów. Jest bardzo wkurzony na Roxa, ale to jest wręcz chore. Ale nie mam wyboru, jeśli nie zrobię tego, co on chce. Moi rodzice ucierpią, już blisko. No nie, o, co jest? Rox M B, co ty tu robisz? Nie powinieneś gry tworzyć? Do tego spotkania miało dojść, Roxu. No proszę, jak dotąd antyroxowcy zatrzymywali się przed lawową przepaścią. Byłem twoim widzem. Dla- dlaczego przestałeś nagrywać? Musiałem przestać nagrywać, żeby zająć się ważniejszymi sprawami. Po powrocie z majówki na ulicy Dziwnej wpadłem na pomysł, co się stanie, jeśli zniknę na pół roku. Wyobrażałem sobie mnóstwo ludzi piszących na Discordzie, YouTubie i innych portalach społecznościowych pytanie, co się dzieje z Roxem. Zyskałem na popularności, zdobyłem mnóstwo pieniędzy, obejrzałem sobie Gwiezdne Wojny. Wówczas wpadłem na pomysł, jak przejąć władzę nad światem. Postanowiłem wzorować najpopularniejszą broń ze świata science fiction. Gwiazdę Roxa. Miałeś tyle pieniędzy, żeby zbudować Gwiazdę Śmierci? W dzisiejszych czasach, jeżeli masz pieniądze, zrobisz wszystko. Zniszczę ziemię. Nawet antyroksowcy nic nie zrobią. Także nie ma dobrych. Wszyscy są źli, a ja najgorszy. Rox uciekł i użyj gwiazdy Roxa, żeby przejąć władzę. Muszę powiadomić Mekletona, czyli podsumowujmy. Rox M B przestał nagrywać, żeby zdobyć mnóstwo kasy na budowę gwiazdy Roxa, żeby zniszczyć świat. Został w bazie podomykać ostatnie sprawy. I teraz jest na wielkiej stacji bojowej, na ziemskiej orbicie. Tak, najprawdopodobniej gwiazda Roxa jest już gotowa do wystrzału. W takim razie musimy szybko interweniować. Skombinujmy statek. Hola hola, skończyłem swoją misję, mogę wracać do domu. Gwiazda Roxa wystrzeli, nie będzie gdzie wracać, świat się dziś skończy. Drodzy obywatele Ziemi, zaraz zniszczymy waszą ukochaną planetę. O co chodziło w tej mapie? O co chodziło? Informacje końcowe. Dzięki za przejście mojej mapki. Jeśli się spodobała, to możecie zostawić diaksa na stronie Minecraft. Też możecie zostawić diaksa i ten. I o- pobrać mapę i w ogóle ją ocenić i w ogóle wejść do autora. I w ogóle widzowie, dzięki za oglądanie. Link do mapy macie w opisie. I w ogóle miłego dzionka. Siemano.